Spójrzmy na zadanie 11. Wiemy, że zmieszano 60 gramów, no to od razu masę wpisujemy, 10% roztworu soli, czyli mamy roztwór 10%, no i zmieszano z roztworami 8 i 5%, czyli mamy roztwór 8 i 5%. Dobra, no i w rezultacie tego otrzymano, czyli tutaj mamy to, co otrzymano, 150 gramów roztworu o stężeniu 8%. My chcemy obliczyć, ile było gramów roztworu 5%, czyli nas interesuje to. To ponieważ nie znamy masy tego i tego roztworu, to oznaczmy to sobie jako x oraz y. No i układamy pierwsze równanie. Jeżeli chodzi o masę, to mamy 60 plus x plus y i to ma nam dać 150 gramów. Czyli 60 plus x plus y równa się 150. No i teraz z tymi procentami. Mamy tak, 60 razy 10%. 10% to będzie 10 setnych, to sobie zapiszmy. Mamy tak, 60, czyli 60 pierwszych razy 10 setnych, dodać 8 setnych razy x, to też zapiszmy, dodać 5 setnych razy y, no bo sobie procenty zamieniam na liczby, równa się 8 setnych razy 150. No i zauważcie, że mam już układ równań. 150 zapiszmy jako 150 pierwszych. Czyli tutaj należy najpierw w pierwszym równaniu 60 przenieść na stronę prawą, czyli mamy x plus y równa się 150 odjąć 60, czyli 90. A tutaj możemy coś sobie skrócić, czyli tutaj 0 tu również, czyli 6 razy 1 przez 1 to będzie 6. Dodać 8 setnych x, tutaj się dużo nie zmieni, dodać 5 setnych y, równa się, tu też możemy skrócić na pewno przez 10, no jeszcze 10 i 15 przez 5, czyli tutaj mamy 3, a tutaj mamy 2, no i 8 i 2 przez 2, czyli mamy 1 i 4, 4 razy 3 to będzie 12. Spójrzmy teraz jeszcze na to równanie drugie, może to pierwsze przepiszmy. Natomiast tutaj na początek przeniosę sobie szóstkę na stronę prawą, czyli mamy 8 setnych x, dodać 5 setnych y równa się 12 odjąć 6, czyli 6. No i jeszcze drugie równanie pomnóżmy sobie przez 100, żeby się pozbyć mianownika, czyli x plus y równa się 90, a tutaj 8x plus 5y równa się 600.
Rozwiążmy ten układ metodą przeciwnych współczynników, czyli to pierwsze równanie pomnożę sobie przez minus 5, czyli mamy minus 5x odjąć 5y równa się minus 450, a drugie równanie przepiszę bez zmian. Równa się 600. Dodajemy równania stronami, czyli tak, minus 5 plus 8 to 3x, tutaj mamy 0, minus 450 plus 600 to będzie 150. No i jeszcze obie strony podzielimy przez 3, czyli x jest równy 50. Mamy x, a możemy na przykład także wyznaczyć y, no bo zobaczcie, że tutaj x plus y jest równy 90, czyli możemy zapisać, że x, czyli 50 plus y równa się 90, czyli y to 90 odjąć 50, czyli 40. No i wpiszmy to sobie tutaj na nasz rysunek. Y jest równy 40 gramów, natomiast x jest równy 50, to też policzyliśmy. Sprawdźmy, o co nas pytają. Nas interesuje, ile było roztworu 5%, czyli tu mamy roztwór 5%, czyli tego roztworu mieliśmy 40 gramów.